A ja nic nie rozmawiam, wiesz,
Witajcie, tutaj Franek. Dzisiaj pogram sobie w Boom Beach. O co tu chodzi, to mało kto wie. Mało znana gra, ale fajna ogólnie. Za, może nam się zaatakujemy, jeśli chcemy. Atakujemy. Zobaczymy sobie. Gdzie mogę wstawić sobie Iron Storage? Zobacz, patrzcie. Patrzcie się, no bo mam trzynaście headquarters i teraz tak, ma defensę. U, ładnie. No ładnie, ogólnie ładnie. High five. High five. <laughs> Jak to się mówi? Dobra.
Dobra, ja słuchaj.
Nie atakujemy. Operewart.
No chyba ty żartujesz, no. No chyba ty żartujesz sobie, no.
No fajnie, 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 fajnie.
Święta się nie ma.
E, dobra, ogólnie tutaj mi się za chwilę skończy, więc sobie przyspieszę. Tutaj sobie nie przyspieszę.
Franek, tylko ty do mamy nie dzwoń. Z mamą przed sekundką rozmawiałem.
I co?
Robi nie dzwonił, że głodny jesteś, że inny wiesz i ten, i nie wiesz gdzie. Tata przyjdzie, o godzinie będzie w odpowiedniej, ty masz bajki, pościel sobie tu łóżko.
Co? Spokojnie, tak. Nagrywam, nagrywam to. Czy, cześć, tutaj, no, atakujemy, tak, tak, fajnie.
Wiesz co mówię? Ty tak cześć, a potem dzwonisz do mamy, gdzie jesteś, do mnie dzwoń czy do mamy.
Fajnie.
Mówię, powiedz, gdzie, gdzie masz spać?
Tutaj.
No, możesz sobie to zrobić dzisiaj, w ramach.
Fajnie, fajnie. Ogólnie super fajnie się gra, ale
Dobra. Weź tutaj.
nie mam co, bo to już wygrałem, bo tylko ten.
Ja cię, ja cię zamknę od środka, od zewnątrz.
No.
No to ty, żeby, żebyś nie, jak coś tam, żebyś nie ten. Ja cię tu zamknę od zewnątrz.
Ale tata, jak będę, będzie pożar.
To na balkonie wyjdziesz.
Ale jakby pożar też może się, no, tam przenieść.
No dobra, pogadaj tam.
Dobra, pa. No to fajnie teraz. Fajnie jest ogólnie. Wygrałem.
Tylko nic nie zamykaj.
Tak, tak.
Czy coś by było, to nic nie zamykaj.
Tak. Ogólnie fajnie, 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 fajnie to wygląda. Yy, wygrałem oczywiście, bo to słabe, ale no, za chwilę zobaczymy. Ech, może no ten... Cicho bądź, bo cię nie lubię. A tak, no kurde. No dajemy, dajemy. O Jezu, wpakowałem się. Dobra. Ale się odpakowałem. <laughs> Jak to można powiedzieć? <coughs> Kaszel mnie dopadł, no świetnie. Ale spokojnie.
Spokojnie, spokojnie, to mi się... Ja jestem... Dobra, sobie tak, zniszczę się. Nie no, bo co. Dobra, nie. Dobra, dajecie. Dzieci, no dzieci, no. Małe dzieci, małe dziecko, takie sobie poszło. Dobra, wracaj, musimy to zniszczyć. Ogólnie nie, no fajna, fajna, fajna gierka, po, bardzo polecam i zapraszam do mojego klanu, yy, gdzie jestem, oczywiście też wygrałem, yy, gdzie jestem liderem, jak zobaczycie. Nazywa się Elite Companion. Zapraszam wszystkich graczy i proszę nie cheatować. Pozdro, Franek. Na razie są dwie osoby, bo y, trzy osoby mi obiecały, ale guzik z tego wyszło. Y, więc pamiętajcie, trudno, jak ktoś ci obiecuje, że gdzieś dołączy, to trudno, nie zaufajcie mu tak szybko. Tak bardzo mu nie ufajcie, bo to wiecie. Mi koledzy już od kilku tygodni, a mówią, że wie, a tam mówią od kilku tygodni, że przyjdą, a tutaj tak jakoś wychodzi, że nie. A no bo oni nawet w żadnym klanie nie są, bo im się nie chce. No bo to są takie osoby. Takie, ja mam takich kolegów w ogóle, że nie ma co rozmawiać. Nie będę już rozmawiał o waszych kolegach, bo z- zanudzę was. Ha. Ale zobaczymy sobie, jak ten wygląda. Może fajnie, może? Nie, no nie będę sobie zatrudniał, no bo to trzydzieści nie chce mi się atakować. Marnować resursów. Może zobaczymy. Zobaczymy. Patrzamy się. Nie patrzamy się, bo nie ma co, bo to jest taki sam. <laughs> Trolling. Trollololololololol. Haha, taki koks, że nie wiem. Dobra, gapijmy się. Gapi, gipijmy się, gapijmy się. Nie, nie atakujmy. O, to na razie, na, na, na razie to cześć, no bo już dzisiaj nie będę już te, tego, no już nie mam, nie mam co wam pokazywać, no ogólnie fajna gierka. Tu jest tak, że się no to fajnie, fajna, fajna gra bardzo, bardzo, bardzo fajna gra. Yy, polecam i zapraszam bardzo do mojego klanu. Pamiętajcie, zawsze dawajcie okejki. Pa!